Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie przygotował koncert kolędowy z udziałem swoich wszystkich sekcji wokalnych. Scena w tym dniu gościła bardzo szeroką śpiewaczą reprezentację tej jednostki.
Co roku kolędujemy, co roku wszystkie sekcje wokalne łącznie z naszymi dzwoniarzami najstarszymi kolędują. Mieliśmy już koncerty w kościołach gnieźnieńskich w zeszłym roku, cudowny koncert w gnieźnieńskiej Farze. Cieszymy się, że w końcu koncert kolęd po kilku latach może odbyć się na sali widowiskowej w Moku. No i tutaj jest moc, bo widać, ilu rodziców, przyjaciół, znajomych chętnie z nami to kolędowanie podejmuje, a zespoły, które są prowadzone przez najlepszych w Wielkopolsce instruktorów, co roku przygotowują się do tego wielkiego święta, do tego kolędowania. Mamy od tych najmłodszych zespołów Iskiereczek, Iskierek, mamy nasze już bardziej doświadczone zespoły prowadzone przez Agnieszkę Żółtowską, to jest zespół Gamma, Zaplątani w pięciolinie, Nutki, Gamma, zespół Domino, Fancy Violins, zespół Happy. Mamy również zespoły prowadzone przez Kalinę Piechowiak, od tych najmłodszych zespół Piccolino i The Lullabies, ale również już seniorów, ponieważ Kalina prowadzi też zespół Radość, zespół wokalny Radość. Jest oczywiście zespół wokalny Retro, którego członkini Alina Jóźwiak jest inicjatorem od wielu lat tego, abyśmy o kolędowaniu nie zapominali. To wiele lat temu ona to świętowanie wprowadziła w nasz coroczny harmonogram, tak to trwa.
Dzisiaj śpiewamy Jezus Malusieńki, dzisiaj Betlejem i Lulajże Jezuniu. Bardzo lubię śpiewać kolendy, bo czuję wtedy radość przez to, że mogę podzielić się śpiewaniem z ludźmi. To są jedne z moich ulubionych kolęd i je najczęściej wykonujemy, mimo tego, że głównie śpiewamy muzykę rozrywkową. Myślę, że za rok też będę je śpiewać.
MOK prowadzi na co dzień zajęcia doskonalenia umiejętności wokalnych w 7 sekcjach, w których śpiewa w sumie około 100 gnieźnian.
Muzyka jest dla mnie życiem, pasją. Chodzę też do szkoły muzycznej i gram na skrzypcach. Chcę to robić w życiu. Na zespole wokalnym śpiewamy muzykę rozrywkową i wszystkie te piosenki, których słucham na co dzień. Pani pokazuje nam różne ćwiczenia na głos i jak doskonalić swoje umiejętności.
Jak doskonalić swoje umiejętności?
Pokazuje nam różne ćwiczenia. No, trzeba przede wszystkim ćwiczyć, ćwiczyć, jeszcze raz ćwiczyć. No, można z tym wiązać przyszłość.
Koncert był oklaskiwany przez komplet publiczności zgromadzonej w sali widowiskowej i takiej życzymy wszystkim występującym na przyszłość.